Witamy Państwa w teleturnieju Familiada. Dziś spotkamy się z drużyną pod nazwą Głowonogi. Wojtkiem, Jackiem, Asią, Kasią i Krzysztofem.
Witam, kłaniam się nisko.
Gospodarzem programu jest Karol Strasburger.
Witam, witam. Dzień dobry, witam Państwa gorąco i serdecznie. Jak... Także tak to jest, że pamiętamy o różnych rzeczach, tych takich bardziej dla nas atrakcyjnych. tysiąc osiemset sześćdziesiąt. Tyle Państwo mają. No, zarobione już do tej pory. Mamy Krzysztofa, który jest tutaj szefem, kierownikiem, który dokona właściwej prezentacji.
Tak, e, jesteśmy z Warszawy i ze mną w drużynie jest e, Kasia, Aśka, Jacek i Wojtek.
O. Ja jeszcze tak osobiście dodam, że z Asią jesteśmy już po imieniu, tak od poprzedniego odcinka, ale zresztą z Państwem również, ze wszystkimi, ale z Asią szczególnie, bo to tak jakoś nam wyszło.
Tak jest.
Wojtku, jesteś aktorem, a z dyplomem magistra sztuki?
Tak, tak, obroniłem się. Niewielu z nas to robi. <laughs>
A no właśnie. Dlatego o tym mówię, ponieważ e, teraz mamy taki okres, że bardzo dużo osób nazywa się aktorami lub mm. ich nazywa się, no bo usiadł w kawiarni w filmie z kawą. Kiedyś nazywał się to statysta, teraz już mówimy, że to aktor.
Tak, tak, tak.
Chyba trochę przesada i troszkę nadużywamy tego,
Uważam, że, że tak naprawdę sprawdzian dla prawdzie, prawdziwego aktora to jest właśnie w teatrze, kiedy widz na, na żywo może się przekonać, a, czy z ust tego aktora wychodzi prawda i czy, czy jest jakikolwiek wyraz. Tym bardziej, że w teatrze inaczej się gra niż przed kamerą, bo kamera robi zbliżenie i ty nie musisz nic grać, a, a w teatrze to już...
a tam jednak trzeba. No właśnie, a teraz <laughs> pogłaszmy sobie o ssakach, które spędzają część życia w wodzie.
Ech, mam dylemat, czy polski, czy zagraniczny. Dobra, powiem bóbr.
To polski jest. Pozycja pierwsza. Zostało nam te pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt, pięćset czterdzieści uzbierało się. Zapraszam, bardzo proszę. Krzysztofie, jakbyś był uprzejmy. Ja teraz zrobię rachunek sumienia. pięćset czterdzieści razy trzy to tysiąc sześćset dwadzieścia, suma trzy tysiące czterysta osiemdziesiąt. To tyle dla was.